No i kochani, to jest,
To się tak zdjąć. A ten, na WhatsAppa mogę ci wysłać, jak dziewczynka taka, czy nie tęskni, czy zapytali jej się, czy nie tęskni, wakacje, czy nie tęskni za rodzicami.
to jest ten hotel właśnie, który budowali.
A za czym mówi, ja mam tęsknić? Latem mówi, cały czas wszystko na czas i tego, że nie ma za czym tęsknić, że za rodzicami.
I drzewa, te, które zasłaniają widok, <laughs> widok na zalew, zaczynają się po prostu psuć. Zobaczcie, dziwne kolory przyjmują.
Właśnie tutaj drzewka już rude, to niedługo wyschną, a tamte to w suchutkie całkiem.
Ta,
Tak.
ta,
Ale to z każdej strony i te, i te.
No, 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 no. Przy samej rzece drzewo uschło, nie? To jest potęga.
ta. Czyli wszystko się da zrobić.
Zobacz, te rudzielce to zaraz poschną.
Tak.
Tak,
A tam dalej to zobacz, suchutkie już jak wiór.
Tak.
No niestety biedactwa stanęły na oknach.
Tak, dokładnie.
tak.
Ale to są apartamenty mieszkalne, czy to jest hotel?
Chamstwo trochę, nie? Tak, mieszkałem.
Mieszkalne.
Do sprzedania, nie? Wiesz, szybciej klienta znajdą, jak będzie miał widok na wodę, tak?
A tu już uschły drzewka, zobaczcie.
No tylko takie drzewo to wiesz, to jest skarb, nie? Jak taki, masz taką lampę.
Wszystkie suche, zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, tu już wszystkie suche drzewa.
Ja mam na działce taki jesion,
Oni nie, nie, nie
Magda, zobacz.
który, wiesz, który cały cień daje.
Magda, zobacz. Zobacz, to już uschły wszystkie.
Tak, już wcześniej je zsypali.
Tak.
E, I wiesz, jakbyśmy go wycięli, to wszystko by, wiesz, na nowo było, a tak to wiesz, w domu jak wchodzisz, to jest chłodno.
I teraz tylko przyjdzie z piłą i, i utnie.
Siedem.
Że może ktoś się tym zainteresuje wreszcie.
Ale to sobie można kupić.